Pokażę Wam jeszcze na szybko moją kiszonkę z tych dobrych traw. Bez szuwaru, bez trzciny. Wygląda ona tak. Trawa zbierana od razu po skoszeniu, bez podsuszania. I według tabeli odnośnie oceny jakości kiszonki wychodzi na to, że jest ona dobrej jakości, a nawet bardzo dobrej. Materiał w momencie zakiszenia jest taki sam jak w czasie skoszenia oraz zbioru. Zapach jest aromatyczny, owocowy. Nie widać żadnej pleśni, praktycznie w ogóle nie ma odrzutu, chyba że tak jak w tamtym roku po prostu była inwazja ptactwa, no to w tym miejscu pojawia się pleśń, tak? Mokra kiszonka, odpadu nie ma żadnego. Super sprawa, bydło pobiera bardzo chętnie. Nie ma w ogóle odrzutu. Także jak ktoś się zastanawia, czy sucha, czy mokra, to ma w tym filmie odpowiedź.